Hej, cześć, siemano, ja jestem Alex, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w Barista Simulator. Dokładnie tak, moi drodzy, dzisiaj założymy sobie swoją kawiarnię. Tylko może na samym początku sobie przyciszę tutaj ee, dźwięk, gdzie to się robi. Limit klatek na sekundę. Czemu to jest V-sync w ogóle? sześćdziesiąt. Co jest? Dałem im tu trzysta. Dobrze to zobaczyłem teraz. Dobra. A to chwila, chwila, chwila. Był tam dźwięk. Opcje gameplayu. A tu są dźwięki, dobra. A tu muzykę w ogóle wyłączę, po cholera nam. Dobra, chyba jest. No więc co, moi drodzy, pamiętajcie tam na dole o zostawieniu subskrypcji oraz łapeczki w górę, a my tymczasem lecimy, słuchajcie, nowa gra, yy, nazwa sklepu z kawą. No to nazwijmy sobie Ocel yy, Cafe. No i tyle, no i elegancko, i lecimy, moi drodzy. Lecimy sobie taktycznie. Kurde, co tutaj? Okej, okej, dobra. Interakcja, ekwipunek, podnieś, nóż narzędzi, wypełnij. R, no dobra, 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 dobra. A, bo to enter. Tu kosz, jakieś osiągnięcia, miotła, C K P M N. No dobra, spoko. Możemy w takim razie podążać. Z przydatnych funkcji związanych z czyszczeniem, zarządzaniem postacią w grze możesz skorzystać wciskając i otwierając menu kołowe. Kurde, źle klikam, okej. No to to. O, da. Chwila, chwila, chwila. O, o, o. O, dobra, można w ten sposób czyścić, okej. To spoko. Użyj kosza, podnieś. Aha, bo to... Aha, dobra. Ale czekaj, użyj kosza, to czekaj, to jest kosz, ale to czekaj, to trzeba zrozumieć. To słuchajcie, to musimy ogarnąć to na samym początku, ale chwila. O, jest śmietnik. A nie, tu jest śmietnik, dobra. O, widzę, że mogę też myszką. I tak sobie i zrobimy. Dobra, elegancko, elegancko. Mam skrzynkę z zabezpiecznikami w magazynie. No dobra. Okidoki, okej. Zamów paczkę ziaren, kawy, zamów filiżankę głównego komputera. Okej, mamy na słuchajcie komputer. I teraz tak, i na budżetu dwieście pięćdziesiąt. No dobra, to zamówmy kawę. No i nie wiem, kubki chyba, nie? Coś jeszcze potrzebne? Okej, zamów maszynę do espresso. Tu jest maszyna do espresso nasza. Dopio. No spoko, dobra. No i co, słuchajcie, ogólnie w piątek albo w poniedziałek, jeszcze nie jestem pewny dokładnie kiedy, będzie bardzo potężny film na kanale, taki nietypowy z kontentu. Yo, jak rzucił z daleka, no świetnie. E, interakcja R podnieś. Aha, to ja, co ja tu z tym zrobiłem? Ale, a czekaj, no to... O, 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 dobra. Ale to, aha, mogę tylko tak obracać, ale... Dobra, połóżmy to tu. Eee, espresso do kawy pełni automatycznie powinien... Okej, czyli potrzebuję... Okej, no... Okej, no spoko. Teraz, co to tu? Aha, bo ja mogę... Interakcję? A, bo ja mam, mogę położyć. Okej, to jest taka półka? No dobra, dobra, dobra. Ty właśnie, jeszcze kubki mi powinny pojechać, co? Są tu kubki?
Czy nie ma kubków? A nie, są jakieś kubki, już się dodały same. U. Napisanie nazwy jest opcjonalnie wpływ na satysfakcję. Dobra, powiedzmy, że na razie tutaj. No dobra, no to co? Dodaj dopie do sprzedaży, dodaj tripie do sprzedaży. W jaki sposób to się dodaje menu? Aha, w ten sposób. No to wszystkie trzy naraz dajemy. Tak o. No to lecimy. Moi drodzy, otwieramy naszą kawiarnię. Pierwszy raz w kawiarni, tylko zobaczmy jeszcze, czy wszystko mamy dobrze. Jest ultra, jest ultra, dobra. Gameplay na szczy... Okej, jest tak, jest tak. V-sync wyłączony, bardzo dobrze. To dźwiękiem może przyciszę lekko, bo on trochę, powiem wam szczerze,
Everything's changed. The city's different now. I keep thinking
trochę u mnie to głośno. O! Witam serdecznie, pani Jona. Dobra, mini espresso, no dobra. Mamy mini espresso i teraz tak, to mamy podnieść, żeby... Żeby co? Czekaj, weźmiemy tą kawę może. I teraz co mam zrobić? Weźmy kubek uchwytu na kubek i napisz na imię, imię klienta. No dobra, róbmy, róbmy po kolei. Yy, no to to było i ony... A czemu to jest takie brzydkie? Co jest w ogóle? Teraz tak, weź paczkę nasion i napełnij ziarno kawy w młynku ręcznym. Aha, dobra. Do młynka to musimy dać, żeby teraz... Okej, i teraz nape- napełniam to tutaj. I teraz wkładam to tutaj i mogę robić... A, i kieliszek. I czyli co ona chce? Espresso, czyli espresso to jest trzydziestka, nie? Trzydziestka, no. No dobra, no to mamy, słuchajcie, jakieś tam wstępne koty za płoty, jak to się tam powiada. A to właśnie, ciekawe, czy to ceny można zmieniać, to to zobaczymy. Chwilę, bo to ja miałem... O, tu pod spacją to było. Yy, cafe menu. Nie mogę zmieniać ceny. Okej, czyli jeszcze... Czyli tutaj nie za bardzo tak wszystko. No ale dobra, spoko. Okej, mamy ten, trzydziestkę. Gdzie jest ten kubek Iony, bo już nawet nie wiem. To ten jejku? Dobra, kij w to. Trzydziestka to trzydziestka, trzymaj. O, i trzy dyszki, elegancko. Życie przyszło się pozbyć z niego kawy. Aha, jak to? Co, czy, a czemu? Aha, bo to jest zburzone, ale to co, to tu? A gdzie to się opróżnia?
Wait, wait, wait. To gdzie to się ten... Ej, nie rozumiem, poczekaj, no to muszę to wysypać, ale gdzie? No to wysypać. A, tu jest coś! Okej, dobra, teraz już bardziej rozumiem. Dobra, spoko. No to mamy kieliszek pusty, no to to damy od razu, czemu nie? I tą filiżankę zostawimy tu na później, tu jakieś... O! I napiwki pierwsze, pięknie! No i o to chodzi, moi drodzy. Pierwsze napiwki. Wszystko elegancja Francja. No zobaczymy, no to słuchajcie. Piszcie, czy będziecie chcieli. Mi się wydaje, że możemy z tego jakąś tam serię fajną zrobić. No ale zobaczymy, zobaczymy. No więc co, i z góry też ogólnie chciałem przeprosić właśnie, że nie było mnie te dni. Co prawda tam pisałem na społeczności, że mnie nie będzie czy coś, ale mimo wszystko no... Teraz mi się wydaje, że nie będzie takiego, tej sytuacji przez jakiś tam czas i raczej na bieżąco będziecie mieli trzy razy w tygodniu odcinek. I jeszcze, moi drodzy, jeżeli się poprawi aktywność i no trochę kanał podrośnie, to maratonik sobie zrobimy. Zrobimy sobie jakiś maratonik. Yy, najbardziej bym preferował z Minecrafta, co prawda, bo z kontentu będzie problem. Ale no zobaczymy. No i później jeszcze jakieś live'a. O, właśnie, czekaj, bo ja tu tak gadam, gadam, a tu muszę coś zrobić. Zajrzyj do książki z przepisami na kawę. Yy, dodaj niestandardowy przepis. Kup pierwszy ekspres do kawy. Kup czajnik. Idź do domu i zapisz grę. Okej. To czekaj, to nie wiem, zamknę czy coś. To idziemy zapisać grę. Nie wiem po cholerę, ale no dobra, spoko. Eee, no dobra, zapisz po prostu. Dobra, elegancko. O! O, pięknie, już samouczek ukończony. Przepis na kawę. Spoko, spoko, spoko. Ty, dobra, pięćset ten mamy, super, dobra, jest pięknie, elegancko. To mi się podoba. Dobra, to otwieraj mi to i lecimy dalej, moi drodzy. Co my tutaj mamy? To mamy coś takiego. I teraz tak, americano, kup czajnik. A jakie to są kawy w ogóle? Jakieś kawa filtrowana, espresso de pan cortado. No trochę tego jest, no dobra. Frappe jakieś. No z czasem zobaczymy. Triplo, czyli dziewięćdziesiątka. No dobra, to będzie trochę trudniej. Yy, ale dobra, robimy to tak. Do mielarki. Kurde.
Okej. Tutaj. Siup. I co? I tutaj, no to od razu na dwójkę polecimy. Skoro tyle, to, to polecimy trójeczkę w takim razie. Tutaj od razu drugi kilo. Chociaż może zostawmy to tam. A to od razu możemy sobie nasypać tutaj, żeby przemielić. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale długo się to robi, masakra. Ciekawe, czy oni mają jakąś... Aha, jest napisane, że trzy minuty. No to nie jest tak źle w sumie. Kurde, ale później na przykład jak jest tyle tego... A nie, bo to można sobie usuwać teoretycznie i dawać. No to nie, to ciekawe to. To może mogę sobie usunąć z triplo w sumie. To spoko, no. To będziemy dawać pewnie jakieś tam przepisy inne i w ogóle. Więc dobra, elegancko. Dawaj, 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 sześćdziesiąt. Okej, poszło, czyli tu idziemy do tego kubeczka. No i co? To do zburzonych dajemy, tu wsypujemy z powrotem. Tu dajemy i tutaj... No dobra, na zaś już zrobimy może. Zrobimy na zaś, żeby było. I tutaj zaraz przelejemy. Dobra, zobaczmy, co my tutaj w ogóle możemy kupić. E, moim mini espresso to co to jest? Przygotuj dziesięć shotów. A, czyli to to będzie po prostu tak powolutku. A tu patrzcie, słuchajcie. Odblokuj wszystkie przepisy na ka-, no kurde, ale to to jest luksus. Kostkarki jakieś, a to dużo tego jest. Pożyczka <laughs> można się zadłużyć, dekora-, o, dekoracje, spoko. Stoły jakieś. No ta, to można podziałać trochę faktycznie. Ogólnie kiedyś tam grałem, pamiętam jak jeszcze gra była w Early Accessie, bo teraz ona jest w tym tak jakby całym yy, już, no oficjalnie już wyszła. To pamiętam totalnie piętra to jest taka bezsensowna rzecz. Nie wiem, oni to tak jakoś źle zrobili. Po prostu czy coś. Triplo, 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 triplo. No i pięknie, dobra. Jakieś napiwki i zero. No tutaj już możemy przygotować. Od razu, siup. E, dawaj to. E, triplo, znowu triplo, no kurde. Co wy chcecie z tym triplo? Co wy z tym triplo macie? Dobra. Siup. Siup, dawaj od razu. To możemy sobie, czekaj, bo to chyba trzeba... O, to w ten sposób, dobra. Okej, no w miarę pamiętam już, jak to się wszystko robiło, więc spoko. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Pani Tomi, pani Tomi, nazwiemy tutaj. Może jakoś. Ty... Nie, dobra.
Ej, bez sensu, totalnie. Patrz, jak to brzydko w ogóle wygląda. To mi. Rozmazane po całości bez sensu, ale to może jakoś się da inaczej, czekaj. Jakoś tak, nie wiem, przybliżać czy coś, obrócić, nie wiem. Nie, to takie po prostu jest. Dobra, szlaczki narysujemy tam. Trudno, niech będzie obok tutaj takie coś. Skoro nie wpływa, to nie wpływa. Dobra. Jest niby w teorii jest, no blisko, no ale chyba... O, dobra, spoko, czyli podobało się. Czemu na stacką wyszła, kobieto, gdzie ty idziesz z tym? Halo? Aha, i zniknęła. No dobra, spoko. Bez problemu. O, co jest? Znowu triplo. Nie, dobra, słuchajcie, trzeba chyba to wycofać, bo ja triplo to ja nie będę robił, bo to strasznie nie ten. Dla ciebie jeszcze, pani koleżanko, zrobimy, ale tak to no kurde, no sorry, no ale no. Za dużo roboty, no, wie pani, za dużo roboty. Będzie pani czekać dwie godziny teraz na triplo jakieś, no kurde, no bez sensu, bez sensu. W takiej szklance jej damy. <laughs> Dobra, napełnimy sobie ten młynek. Elegancko, siup, siup, siup. No to co, dobra. Nie, przydałoby się, żeby to faktycznie było szybsze. Ale dobra, wynajem w ogóle personelu tu jeszcze jest, pracowników, baristę. No to bez sensu, ty bariści, to bez sensu. Oj, to jakieś ulepszenia są jeszcze. Że jeszcze prawdopodobieństwo odwiedzenia, no o kurde. No trochę tego jest. A właśnie są te ulepszenia domu, czy nie ma jeszcze, bo... Bo miały być, a... Nie wiem, czy są finalnie. Jakieś inne, czy coś. Podobno może było ten dom, mieli ten dom zaktualizować, ale finalnie jak to z tym było, to nie wiem. No dobra, cóż, zobaczymy. Dobra, na zaś zrobimy od razu. Yy, triplo, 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 triplo. No to zobaczmy, czy coś można z tym domem robić, czy nie. Właśnie, bo to jest jakiś spray. Kafe menu to nie. A, bo to jest ekwipunek, nieważne. Coś można robić w tym domu? Nie może, tylko mogę zapisywać, tak? No to bez sensu. Ten dom jakiś miał być właśnie, yy, że można było sobie jakoś tam edytować ten dom czy coś, ale widać jeszcze tego nie wprowadzili, no ale cóż. Dałem im ten kieliszek, długo coś trwa to. No to widzę pierwszy dzień, słuchajcie, w kawiarni to tak na spokojnie na razie. Ale widzę, że tutaj level spoko. Idziemy powoli jakoś.
Cappuccino, cappuccino. No to dobra, będziemy odblokować powoli, no to widzę, że tutaj trzeba kupić... O, dziesiąty shot, fajnie. Kup czajnik. To będzie trzeba kupić czajnik, ale to chyba w następnym filmie już sobie zrobimy. Yy, chwila, bo ja to, coś tam ten... Bardzo dobrze, no pięknie. Polepszenie parkingu, kawiarni, ochroniarz. O, i nie ma tego domu, a kiedyś było z domem jeszcze. Ha, było, że wkrótce. To co, nie zrezygnowali? No dobra, mało ważne. Dawaj do dziewięćdziesięciu. Trzymaj to triple. Eleganckie. To co sobie zburzymy od razu. To sobie zapełnimy. Dobra. Siup. Yy, dopio. Proszę bardzo. Też na zaś zrobimy. Oj, bo to... Oj, bo to tak trzeba zrobić. Siup i siup. Dobra, elegancko. Widzę, że jeszcze nic nie dostaliśmy tutaj. No, dzień dobry, dzień dobry. Hello world. Witam serdecznie, panie Zachary. Zachary. Ile kieliszków, wiecie, kręcę. Dobra. Yy, jeszcze raz. Kup czajnik, kup spieniacz do mleka. O, tutaj jakiś pierwszy. No dobra, to poczekaj, mamy tyle kasy, to sobie coś kupmy tutaj może. Weźmy sobie od razu, kupmy może... O! Standardowa ziarno z Hondurasu. Kupmy sobie jakieś dwie inne kawy jeszcze może. Co po dwadzieścia pięć, a to już jest... O, jakaś Hondurasu Premium. No to drożej. Ale to może będzie wpływało na jakość? Choć nie wiem. No dobra, zostawmy tak na razie. I sobie zróbmy tam Kolumbię jeszcze. No dobra, różne mamy. Mleka, kubki, syropy. O, to są syropy. Okej. Dobra, ale czekaj, bo ja miałem kupić... Ty, za pięć stówek! Za pięć stówek lepszy ten, trzeba to zrobić. Koniecznie trzeba to zrobić. sześćdziesiąt, tak? sześćdziesiąt, no. Proszę bardzo. Kurde, trzeba to wypełnić, dobra. Siup, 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 siup. Mini dopio, już widzę na tym. Podwójny ten, dobra. Może na szczęście, że można szybko robić. A, no tak. <laughs> Zapomniałem znowu. Dobra, pyk. I pyk. Dobra, czyli ty, no to nie wiem, czy ja nie wolę najpierw kupić coś szczerze tego y, ekspres do kawy nowego. Tak, kupimy sobie ten ekspres do kawy, no. I od razu sobie weźmiemy może... Czekaj, co tu jest?
A, to w ten sposób, bo to trzeba osobno? Aha, no dobra, no chyba, że tak. No dobra, to zróbmy sobie tak. I ile kosztuje to może ten, czekaj, ten... Yy, co ja miałem kupić? Wait. Aha, no to świetnie, coś zaczyna gadać. A co ty chcesz? Też dopio, masakra. A ja nie mam kawy już, to niech... Uuu, to niech jedzie, to szybciej. Kurde, jakby wolał espresso, byłoby łatwiej. Czy zostawi minuta, on będzie czekał trochę. No dobra, on jeszcze, jeszcze cierpliwy chłopak. Dobra, do tylu. Niech będzie dopio, proszę bardzo. No i dla ciebie też do dopio, ta? No to ale wiesz, no musisz poczekać. Dobra, dajemy to tutaj elegancko. Zmień personelu, co to było? Nie widziałem nawet. Aha! Świetnie, śmieci, no to trzeba wyczyścić, dawaj to. Jak on tak w ogóle śmie. No co ty robisz? Chłopie. No nie, no świetnie, podwójne mini dopie, no super. Dobra, czekamy minutkę jeszcze. Na nasz ten. On sobie będzie dłużej czekać, ale podwójne mini dopie to... <laughs> Ja będę na dwa ekspres leciał, to poczekaj, to ja sobie tutaj może... Chwila, shift i R, tak? Dobra. No, nie potrzebuję, kurde. To zrobimy sobie miejsce trochę więcej, może jednak. No to się przyda. Okidoki. Dobra, zaraz przyjedzie, zaraz będę tutaj miał. Czyli bo to będzie podwójne chyba, nie? Nie, to jest pojedyncze. To będzie później. Żeby sto shotów, o kurde. No to trochę czasu minie. Dawaj, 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 strzelaj. Eee, nie wiem, co to jest za bardzo, ale... Eee, powiedzmy, że położyłem. Aha! W granicach ósma dwudziesta, aha, czyli ten się znudził. Kurde, no dobra. Trudno. Ale cóż począć. Dobra, no to od razu testujemy, słuchajcie, nowy ten. E, dopio, tak? Dobrze. E, dokończymy tutaj, tyle ile trzeba. I dawaj mi od razu nowość. I tutaj. Kurde, przydałaby się jakaś automatyczna mielarka do tego, szczerze. E, no ale dobra, elegancko. Siup. Dawaj to. Siup. Yy, podwójne może. O nie, czekaj, ile... A, to pojedyncze. Kurde, nie to! Gdzie jest to? No świetnie, zgubiłem to. Dobra, nie wiem, powiedzmy, że tak. No to dobra.
Oj, to się robi trochę szybciej teraz. Nie, teraz to spoko. Czekaj, Ben, bądź cierpliwy. Okej. Okay. To czekaj, co ja tam musiałem kupić do tego jeszcze raz? E, chwila, chwila, chwila. Już ci podaję tą kawę. Mm. Już nie wiedziałem, co ja miałem patrzeć w ogóle. Kurde, dobra. Zaraz to sprawdzimy, tylko sobie no nalejemy już tej kawy. Yy, siup, yy, trzymaj. No dobra, czyli oficjalnie do dwudziestej możemy, okej. Czyli od ósmej do dwudziestej. No dobra, okej, dwanaście godzin, spoko. Dobra, więc tak, na końcu filmu sobie zobaczymy, słuchajcie, co my tutaj mamy. A, kup czajnik, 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 czajnik. Ile kosztował czajnik? Czajniki. Kurde, jakiś... Mało. O kurde, dobra, tutaj nieźle. Mhm, no dobra. Dobra, no to słuchajcie co, myślę, że w następnym odcinku sobie to ogarniemy. Jeżeli będzie jakiś taki. No to co, moi drodzy, pamiętajcie jeszcze raz o tej subskrypcji tam na dole. No i nie zapomnijcie... <coughs> O kurde! <coughs> Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. Dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w następnych. Siemanko!